Witajcie kochani. Dzisiaj opowiem Wam trochę o naszym projekcie, za który za chwilę będziemy się zabierać. Będzie to właśnie Leaf Ring z Drops Design ze strony GarnStudio.com. Do tego sweterka, tak jak już wcześniej rozmawiałyśmy, przeznaczona jest włóczka Drops Wish. I do tej włóczki potrzebne są druty 7, 8, 9 mm. Ta włóczka jest 50-gramowa. Na wykonanie tego sweterka, w zależności od rozmiaru, musimy zakupić tak. Osoby o rozmiarze SM muszą zakupić około 400 gram tej włóczki, czyli ta włóczka ma 50 gram, więc takich musimy kupić 8 motków bodajże. 2, 4, 6, 8, tak? Następnie na rozmiar LXL około 450 gram tej włóczki. Później rozmiar XXL to jest 500-550 gram tej włóczki i rozmiar 3XL około 60 gram tej włóczki. Aby zająć się naszym projektem, naszym sweterkiem, musimy zrobić sobie próbkę. I zobaczcie, próbka ta jest zrobiona w zależności właśnie też od rozmiaru drutów. Zobaczcie, tą próbeczkę małą robiłam na drutach o rozmiarze 8 mm. Tą większą próbkę robiłam na drutach o rozmiarze 9 mm. Są to już próbki po praniu, które wyschły i powiem Wam, że praktycznie nic się z tymi próbkami nie stało. Zostały takiego rozmiaru, jakiego były, zanim je wyprałam. Więc z włóczką w zasadzie nic się nie dzieje po praniu, się nie kurczy, się nie rozszerza, więc jest całkiem ok do naszej pracy. I pokażę Wam tak, w jaki sposób robimy włóczkę, próbkę. Próbka jest robiona na 11 oczek i 15 rzędów w górę. Czyli musimy nabrać 11 oczek sobie na druty i przerabiamy to jerseyem, czyli pierwszy rząd oczka prawe, drugi rząd lewe i tak dalej, i tak dalej. Więc nie robimy tutaj żadnych wzorów, jest to tylko jersey i właśnie wykonujemy, nabieramy 11 oczek i 15 rzędów lecimy w górę. I to jest nasza próbka. Ta jest na drutach 8 mm, ta jest na drutach 9 mm. Zobaczcie już, jaka jest różnica w wielkości próbek. I nasza próbka musi mieć 10 na 10 cm.
Ja mam tutaj taki myk i zobaczcie, mierzymy sobie naszą próbkę. Moja ma tutaj 10 cm i zobaczcie, tutaj również mam 10 cm, czyli ja będę pracować sobie na drutach 9 mm, ponieważ ta próbka odpowiada rozmiarowi, który jest podany w opisie naszego sweterka. Zobaczcie, ta była próbka 8, na drutach 8 mm, jest, zobaczcie, zdecydowanie za mała. Więc jeżeli chcecie dopasować do swojego rozmiaru, musicie zrobić próbkę odpowiedniej wielkości, czyli taką próbkę, która po przerobieniu właśnie tych 11 oczek i 10 i 15 rzędów będzie miała 10 cm na 10. Tutaj do góry widać, że jest troszeczkę większy, natomiast długość sweterka dopasujemy sobie bez problemu. Teraz powiem Wam taką małą informację. Dla osób, które, ponieważ jedna z Was pytała mnie o rozmiar XS bądź XXS. Zobaczcie, próbka na drutach o rozmiarze 8 mm jest dużo mniejsza od tej na 9 mm. Więc jeżeli nawet nie ma w opisie takiego rozmiaru próbki, takiego rozmiaru sweterka, to możecie po prostu zrobić sobie na mniejszych drutach i sweterek wyjdzie mniejszy. Czyli jeżeli chcemy pracować na rozmiarze, chcemy zrobić sobie rozmiar S, a nasza próbka jest mniejsza, to wyjdzie nam po prostu rozmiar XS. Więc jeżeli na przykład chcecie pracować sobie na mniejszych drutach, ponieważ na przykład bardziej Wam się podoba, jak wygląda ta próbka z mniejszych drutów, to po prostu weźcie sobie powiedzmy rozmiar większy do pracy, czyli rozmiar większy, więc będziemy więcej oczek nabierały na druty. I teraz tak, nasz wzór, nasz schemat składa się, zaczyna się, jest to powtarzalny element o 6 oczek, czyli w zależności od tego, jaki rozmiar wybierzemy, musimy pomnożyć sobie go razy te 6 oczek. Czyli tak, w przypadku rozmiaru, już Wam mówię, w przypadku rozmiaru S, M na druty nabierzemy sobie 9 takich powtórzeń tego wzoru, czyli tych 6 oczek. Czyli wyjdzie nam 54 oczka na rozmiar SM. Dalej mamy o jedno powtórzenie więcej, czyli jak tutaj wybrałyśmy sobie 9, to teraz na rozmiar L Nabierzemy sobie o te 6 oczek więcej, czyli tu będzie 10 razy 6, następnie będzie 11 razy 6, czyli rozmiar sweterka powiększamy właśnie o te 6 oczek. Za każdym razem dodajemy 6 oczek, który jest to ten element powtarzalny wzoru. Także jeżeli mamy już przygotowane nasze próbki, będziemy mogły zaczynać nasz sweterek. Pamiętajcie, że próbki musimy wyprać przed mierzeniem. Oczywiście ja sobie zmierzyłam je również i przed praniem i powiem Wam, że po prostu rozmiar tej próbki się nie zmienił. To znaczy, że nasza włóczka jest fajna i nie będzie nam się ani rozciągać, ani nie będzie nam się kurczyć po praniu. Także wszyscy szykujemy już nasze próbki. Ja będę pracowała na tym kolorze. Taka zieleń troszkę zgniła, trochę, nie wiem, butelkowa. Zobaczymy, jaki przyniesie to efekt na samym końcu. Także pamiętajcie, za próbkę zabieramy się, pierzemy ją i następnie według tego dopasowujemy rozmiar drutów. Teraz tak, jeżeli tak jak u mnie, z próbki na 8 mm, na drutach 8 mm próbka okazała się za mała, bierzemy druty o rozmiar większe. Natomiast jeżeli próbka okaże się za duża i jest powiedzmy zamiast 10 na 10 wychodzi nam, nie wiem, 15 na 15, to bierzemy druty mniejsze o rozmiar i tak dalej, i tak dalej. Wtedy będziemy miały odpowiednią ilość oczek i odpowiednią wielkość tutaj, długość i szerokość naszej próbki. Także w ten sposób zaczynamy naszą pracę od zrobienia próbek, żebyśmy mogły dopasować odpowiednią ilość oczek.